Ponad 100 tysięcy złotych netto pracodawca zarobi, zatrudniając jedną osobę niepełnosprawną z poczwórnym odpisem na PFRON. Co to znaczy netto? Że już po wypłaceniu pensji tej niepełnosprawnej osobie. No oczywiście może te wszystkie pieniądze zapłacić, oddać urzędnikom z PFRON. Skąd się wzięła ta kwota? Obecnie, gdy zatrudnisz jedną osobę z poczwórnym odpisem na PFRON, miesięcznie nie oddasz do PFRON 13 784 zł. Koszt pracodawcy przy płacy minimalnej to jest około 5622 zł. I odejmujesz i wychodzi ci netto kwota miesięczna wynosi 8162 zł, co daje miesięcznie 97 944 zł. Ta kwota na pewno przebije 100 tysięcy, ponieważ średnie wynagrodzenie z kwartału na kwartał rośnie, a kara na PFRON jest liczona właśnie od średniego wynagrodzenia. Summa summarum 59,2%, może nawet 60% zostawisz sobie kwoty netto po zatrudnieniu jednej osoby z poczwórnym odpisem na PFRON. Nie wiesz, jak to zrobić? Szybko i sprawnie zgłoś się do mnie. Załatwimy tą sprawę bardzo szybko. No, chyba że chcesz oddawać pieniądze urzędnikom z PFRON. A tamte pieniądze są traktowane jak traktowane. Myślę, że optymalnym rozwiązaniem będzie, jeżeli ty wykorzystasz zaoszczędzone pieniądze do swoich celów.